Bogdan, dzisiaj ciekawe zjawisko się dowiedziałem na wsi. Wypasasz zwierzęta, masz ogrodzone pole, jak mówiłeś, pastuchem elektrycznym, takim sznurkiem, żeby krowy widziały, drutem kolczastym, żeby nie wychodziły.
Tak jest.
I się okazuje, że przychodzą na przykład prawdopodobnie sąsiedzi chyba, tak?
No, jest.
Wyrywają ogrodzenie. Twoje krowy albo same przechodzą, albo nawet oni je chyba zapędzają.
Znaczy oni są takie wyćwiczone, że jak, jak wyjdą, jak, jak wywalą ogrodzenie, a jest świeżo wpuszczone, to oni nawet nie wyjdą.
No. Mhm.
Ale jak już trochę pochodzili dzień, dwa i znaleźli smykałkę, że wychodzić, no to jak wyjdą, no to wiadomo, gdzieś zawsze zajdą, a jak idą, to tak jak pasuje. Ale jak ja tylko wpadam, krzyknę na polu, oni zaraz z powrotem tędy, kiedy wyszli, tędy wejdą.
Mhm. Mhm.
Momentalnie.
Mhm.
Ale sąsiedzi są tacy zawiśni, dla mnie sławy, zazdrości.
Mhm.
Są takich trzech,
Mhm.
co by zrobili wszystko. No i przycinają druty, rozrywają.
To było widać na nagraniu, przychodzą, wyrywają kołki z ogrodzenia, potem robią zdjęcia, filmy, dzwonią na policję.
Tak, tak, tak jest, dokładnie. Ka- tak, i kawałek, kawałek krów z, w tym, w owsie, ale nie, nie można ustalić, która działka.
No tak, tak.
Nie można ustalić, która działka.
Bo to może być jeszcze na twojej. Równie dobrze.
Tak jest, bo ja, ma, ja miałem przed, przed jego działką, ja miałem owiec i jeszcze sąsiad miał zboże.
Mhm.
To dwie działki minęli, na trzeciej się u niego zatrzymali. To jest tylko po prostu, pokupili samochody nowsze, bandury, no i teraz trzeba raty spłacać i ciągniki.
Mhm. Mhm.
Unijny sprzęt kosztuje niestety, a na raty się nie ma.
No tak.
A jak się nie ma na raty, no to trzeba gdzieś szukać pieniędzy.
No.
Najłatwiejszy sposób, co tam pozwać kogoś.
No, tym bardziej, że jak się dowiedziałem.
A jeszcze, a jeszcze co do czego, ten człowiek potrącił moją żonkę.
Tak. Tak.
Mnie, mnie pobił.
Mhm.
Te, też w tym samym czasie, tego samego dnia.
Mhm. Mhm.
No ale jak zwykle w łapskiej policji, jak zacząłem zawiadomienie składać, to oni się śmieli. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Mhm.
No ale cóż, brat cioteczny siedzi w łapach na posterunku.
Tak.
Brata szwagier też na posterunku w łapach pracuje.
Mhm. Właśnie dowiedziałem się dwóch bardzo pikantnych szczegółów o policji w Łapach. Pierwsze to, że na przykład chodził policjant po wsi i mówił ludziom, bo spalili tobie belę pięćset bel siana.
Tak. Tak. pięćset bel siana. Tak jest.
A policjant, który miał wyjaśnić sprawę, chodził po wsi i wmawiał ludziom, sąsiadom, że to ty sam sobie podpaliłeś te bele.
Tak. Tak. No tak.
Ludzie to potem zeznali, tak? Bo na koniec się okazało, że sprawca się znalazł podpalenia i to było policjant kłamie, chodzi po wsi i ci pomawia, tak, tak, no.
Tak. Tak jest. I, sp- i sp- krzywe oczy. Tak jest. I już dawno nam mi kazali założyć na łapskiej policji sprawę. Bo to nie tylko w tej jednej sprawie mnie pomawia policja łapska.
Mhm. Mhm.
Ale ja tam nie chciałem, bo uznałem, że to kopanie się z koniem.
Mhm.
Bo to są chore ludzie na łapskim posterunku. Oni nauczone, żeby, o, karmili ich.
Mhm. A skąd jeszcze ten konflikt?
Pensje, pensja, karmienie.
Ty miałeś konflikt z kołem łowieckim, a policjanci z posterunku w łapach są w tym kole łowieckim.
Tak. Tak. Zgadza się.
No, słuchajcie, no.
Emerytowani już na, na dzień dzisiejszy, ale no, ręka rękę myje.
Tak, tak, tak. No tak, ale to wiadomo, że spotykają się i mówią, że kto im tam przeszkadza, kto im się podoba.
To jest mało. Jeszcze, jeszcze, jeszcze członki koła łowieckiego Jarząbek strzelali do mnie.
No. O, faktycznie, naprawdę?
Tak.
Mhm.
Jechałem przez las do Suraża do sklepu i pan <laughs> pan yy, yy, pan Paweł i pan yy, drugi myśliwy emeryt, emeryt yy, nazwisko, imię, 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 Józef.
Tak. Mhm. Mhm, tak.
Zobaczyli mój samochód, oddali strzał w kierunku moim samochodu, co ja byłem z dziećmi, to dzieci widzieli to.
Mhm, mhm.
Zadzwoniłem po policję, no to policja jeszcze chciała z- zrobić, że ja narażałem dzieci.
Że ty winny.
Tak. Przyjechali zastraszać, chcieli, panie, tutaj już pisz protokół, chleb.
Mhm. Mhm.
No to no cwaniactwo, no bo jak? Swój swego nie ugryzie.
A jak oni się tłumaczyli, że nie do ciebie pewnie strzelali, tak?
A nie, oni, oni, że oni nie strzelali, oni nic nie wiedzą. Jeden cukrzyk to zasłab.
Mhm. Aha, za, zasłab?
Bo ten, bo ten, bo ten Józef to cukrzyk. A w osiemdziesiątym pierwszym roku chciał się zastrzelić i nie umiał się zastrzelić.
Jasne. Bo też zasłab.
Bo się postrzelił tutaj w ramię, a nie umiał się zastrzelić, bo długa lufa.
Tak.
Za krótkie ręce miał.
Mhm.
O. A, te, a ten Pawełek, ty, to jak zobaczył nas i policję, to ma, nie wiem, czy w gaci nie narobił. I, i też jego też jest zamieszany tutaj.
Mhm. Mhm.
Również w te same sprawy, bo jeździ, jeździ wącha gdzie zboże, gdzie, gdzie, gdzie jest ten, no, jakieś yy, zwierzyna dzika i jemu daje i oni przyjeżdżają, wpadają, kusują i pięknie, ładnie.
Mhm.
I o tym bardzo dobrze wie, co łowczy. Zarząd wie, że oni kusują, ale cicho żało.
Mhm.
Trzeba się dzielić tym, co mamy.
Mhm. I to pokrótce żeśmy wyjaśnili bardzo istotne sprawy, dlaczego Bogdan nie lubi policji w łapach i dlaczego policja w łapach bardzo nie lubi takich ludzi jak Bogdan, którzy, że tak powiem, pokazują, co tam się dzieje złego na policji.
Tak. Na badania psycho- psychologiczne do Warszawy, znaczy nie psychologiczne, tylko te od chorób wewnętrznych, nawet karteczkę wkleili, że byłem ćpunem jestem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ćpunem i alkoholikiem.
A, bo jeszcze to przecież na poprzednich filmach opowiadali, bo przecież Bogdan sam był myśliwym, jako rolnik posiadał broń, żeby zwierzyna mu w szkodę nie wchodziła.
O, jak chodziło o broń. Miałem broń. Posiadałem. Tak. Tak, myśliwski.
No i był niewygodny w tym kole byłych policjantów, emerytów i postanowili się go pozbyć po prostu, no.
Tak jest. No, a jak go się pozbyć? Najlepiej oskarżyć o coś. A jak oskar- oskarżenie bronią, no i to jest...
Tak, tak, tak. Że tutaj widzicie, prosty rolnik, sołtys wsi jest ich zdaniem niby narkomanem, z tego wynika, tak?
No tak.
<laughs> Pomówić można wiele rzeczy, tak jak cię pomówili o to, że sam sobie bele siana spaliłeś, nie?
Ale no, zgadza się. Tak jest. A co podpalacz?
Mhm.
Najważniejsze, się rozprzęgł w innym towarzystwie i powiedział, że działał na zlecenie.
Tak. Mhm.
I jeszcze miał dwóch wspólników.
Mhm.
I, na, i działał na zlecenie dwóch ludzi z Borowskich. No to wiadomo, kto walczy całe życie <laughs> ze mną.
Mhm.
Te same, te same rodziny, którzy, którzy pragną, niech pali się władza.
Spalić pięćset... Tak. Mhm.
Oni chcą rządzić, ale tak rządzić, żeby przygarnąć trochę pieniędzy z tego rządzenia.
Mhm. Mhm.
To by pasowało, a tu niestety jak rządzić, to trzeba wydać swoje, a oni nie. I nie są tacy.
No, często akurat funkcja sołtysa to jest więcej obowiązków, kłopotów, tak?
O. No, no, no i chodzenia i tak dalej, no.
Problemów, jeszcze można się komuś narazić. Dokładnie, chodzenie, tak jak mówisz, tak, tak, tak.
O. A, a oni by chcieli tylko kasę, kasę. Choć jeden z tych z rodzin był kiedyś, miał stanowisko w pewnym stowarzyszeniu, był skarbnikiem, no i nadawali pieniędzy tam, bo do banku nie nieśli.
Mhm. Mhm.
Jeszcze ja byłem takim okryjanem i później odzyskać nie mogli już tych pieniędzy.
Mhm. Mhm.
I przestali nosić do niego, do tego skarbnika. Już dużo ludzi nie chcą mówić, bo to się ciągnie z pokolenia na pokolenie.
Mhm.
O. I wiedzą dobrze, ja też wiem o tym bardzo dobrze, bo u mego ojca się odbywali, bo był naczelnikiem straży pożarnej, wielokrotnie wybierany i zwalany.
Mhm.
Bo jak kupił maszynę jakaś, to, to, było, to było mówione, że za ten, za pieniądze strażackie.
Mhm.
I oni po prostu ciągnęli to jak naj... Jak, jak kupi maszynę, no to zwa, ojca zwalą ze stanowiska, bo już wzbogacił się na straży. Stoi straż nieaktualna przez dwa lata.
Mhm.
Znowu yy, wybierają i znowu działają. No ja temu nie chciałem i nie wstępowałem. Znaczy, no, powiedziałem krótko.
Mhm.
Byłem oczywiście, powiedzieli, wykreślili, no i bardzo dobrze, ja z tego się cieszę. Nie chcę mieć nic z nimi do czynienia.
Zazdrość, zawiść na wsi, jak i w mieście.
Jeszcze jaka?
Tak.
No myślę, że w mieście takiej chyba nie ma.
Może tak, jest więcej ludzi, ludzie mają, tak, mniej się znają na pewno, nie ma tak bliskich kontaktów i tak yy, nie wchodzą tak w różne zależności ze sobą, nie?
Bo mniej, mniej się znają. Yy, takiej widoczności. No, no, no.
Jak na wsi to bardzo zależą od siebie ludzie.
A tutaj, a tutaj by chcieli maszyny nowe pobrali, unijne sprzęty, a pieniędzy nie mają skąd wziąć, no to co?
Mhm.
Gdzież to, to jakiś pozłacany owiec musiał być, żeby na dwanaście tysięcy z jednej owiec.
Mhm.
Gdzie to jest, gdzie ja, niech dla mnie sąd znajdzie takiego rzeczoznawcę, żeby to oszacować na dwanaście tysięcy złotych.
Mhm. A z drugiej strony spalić pięćset bel siana to nieźle ktoś się musiał nabiegać.
To jest chore psychicznie.
Chyba, nie?
No, zgadza się.
To była wartość już najsłabszej ceny wtedy, to ja ponad po sto dwadzieścia, po sto trzydzieści belo w piętnastym roku chodziłem.
Mhm.
A, a, a tak najsłabiej to tylko policzyć, no to dla mnie siedemdziesiąt tysięcy, osiemdziesiąt.
siedemdziesiąt tysięcy straty, no to sporo, jasne, jasne.
Tak jest. I, zado- i zadowolone, jak, jak brawo bili i się cieszyli, nie pomagali.
Mhm.
A to, a to, a to wychodzi, że tak jak teraz ten podpalacz powiedział, to oni brali, zlecali te, te podpalenie prawdopodobnie.
Mhm. Mhm.
Bo nie, nie on tego powiedział oficjalnie kto, co, tylko niepublicznie, nie do mnie wprost, bo w pewnym towarzystwie na zabawie.
Mhm.
Jak się bawił dobrze, no to powiedział, bo tak, tak, bo myślał, że to ci osoby nie znają mnie.
Wydało się, wygadał się. Mhm. Mhm.
A ci osoby faktycznie nie wiedzieli, że to na mnie spalone. I później mówią, że tutaj komuś spalili w Borowskich beli.
Mhm.
No ja mówię, no ja wiem.
No i tak przypadkiem wyszło, jasne.
Wiesz, no tak, to dla mnie. A, a wtedy i ta osoba się ugryzła za język. <laughs> Po co powiedziałem.
Jak to mówi powiedzenie, oliwa sprawiedliwa prędzej czy później na wierzch wypływa i prawda się wydała.
No. I tak wypływa.
No, no tak, kłamstwo ma krótkie nóżki.
Tak, no.
No.
No nie wiem, teraz rodzina moja to jest rodzina przestępców wobec dwu, tych dwóch rodzin.
Mhm.
Córka pana Mariusza chodziła przez dwupasmówkę nie w dozwolonym miejscu. Ludzie jeździli, grzybiarze, nie grzybiarze, parę razy spotkali. Ja mam pole z pięćset metrów do kilometra z jednej strony, z drugiej. Ty nie wiesz, ja to taka chodzi, taka czarna, szczupła.
Mhm.
No może i wiem, a co?
Po czteropasmowej trasie ruchu takiego ekspresowej, no.
Ty, to... Tak, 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 tak. Ty to weź powiedz jemu, niech on, niech ona kładzie kamizelkę jak z tego autobusu wysiądzie albo przejdzie na, na przejście, a ona w niedozwolonym miejscu przechodzi, idzie tak jak dla niej pasuje i na skróty, na skróty tak zwane.
A, no tak. Mhm. Dla swojego bezpieczeństwa. Tak. Wygodniej. No. Mhm. Mhm.
Chodzi i jeszcze teraz pomawia ludzi. No to ja nie mówiłem, tylko zadzwoniłem na policję, no bo z tymi ludźmi nie da się rozmawiać.
Nie da się dogadać, bo normalnie to by powiedzieli, córko, słuchaj, krzywda ci się stanie, dla twojego bezpieczeństwa, ta, w nocy będzie ciemno kiedyś.
Tak, tak. No, płać. Płać, oczywiście. A jesienią bardzo jest widoczność bardzo kiepska.
Oczywiście, niebezpieczne jest to strasznie.
No i zostało parę razy policja zadzwonione, no to teraz została córka oskarżona o znęcanie się.
Mhm. Twoja córka z kolei.
Tak.
No to tak to się dziękuję za to, że chciałeś pomóc, no.
No, syna oskarżyli o jazdę na koniu bez prawa jazdy.
Mhm.
Nie wyszło. To teraz córkę.
Była ta sprawa absurdalna, to wszyscy się z tego śmialiśmy, tak.
A, tak. Ale to jeszcze mało, panowie.
Mhm.
Syn najmłodszy, Michał, w szkole jest podstawówka, to jest jeden budynek, przedszkole to jest drugi budynek.
Tak.
I pani Januszewiczowie mają tam takie, nie wiem, pięć lat te dzieci, czy ile, że tam do przedszkola chodzą, to mój syn wie, kiedy ona w łazience jest, idzie do drugiego budynku, zna kod i ją w łazience straszy.
Mhm. Mhm. Tak.
Gdzie ten prokurator miał głowę i pojęcie, jak on to czytał i pisał wniosek do sądu.
Mhm.
Ten prokurator to jest chory psychicznie na głowę. Ten, kto podpisał się pod tym.
No.
Ja i chciałbym go zobaczyć vis-a-vis w oczy.
I, zap- i zapytać, czy może był na kacu albo nawalony.
Ale tak. Ale pewnie, bo rozumiem, że też następna będzie sprawa.
Tak, to nie jedna, dwie.
Jasne, jasne, jasne. To już była sprawa też, tak, tak, że, że rzekomo wulgarne twoje dzieci się wyrażały w miejscu publicznym, uniewinnione przez sąd, okazało się i tak dalej, i tak dalej, no.
Jeszcze w tym miesiącu. No. No, tak jest. Zgadza się, ale
Jasne.
ale to niestety, ale tylko dwie rodziny takie jest, które ach, ach, jakby chcieli, to by ugryźli, tylko nie dadzą rady z każdej strony.
Mhm. A to tak bywa, tak bywa, bo cała wieś tam chyba ile? Z osiemdziesiąt domów ma?
dziewięćdziesięciu mieszkańców jest za, za tych, za meldowanych.
dziewięćdziesiąt mieszkańców, tak, tak, tak. No tak.
No tam część mieszka, część takich, ni to mieszkaniec, ni to chłoporobotnik, ni nic, bo cały wiek przesiedział w mieście.
Mhm. Tak, przyjeżdża spać pewnie, tak?
Przyjeżdża, tylko siedzi, on wtedy, znaczy no tam po ojcu zostało dwa czy trzy hektary, no on to uprawia i, i tylko się szwenda i szuka, i szuka zajęcia.
Nie, nie, nie prowadzi rolniczej działalności żadnej. A. Mhm.
A co, a jakie jest jego zajęcie?
Mhm.
No na plotka. A, a, a plotka gdzie?
Mhm.
Się idzie do, do drugiego legarta, który legart nic nie robi, siedzi i plotkuje tylko.
Mhm.
A ten, patrz, ten ile razy pojechał przez wioskę, ten ile co pociągnął, co powiózł.
Mhm. Mhm. Mhm.
I, i a, to nie. A czy dzień dobry z daleka powiedział, czy nie powiedział dzień dobry? Czy sprzyja jemu, czy nie sprzyja? Jak on jedzie? Ja prowadzałem konie, a jeden z tych tutaj, co skarży, co, co ranek przyjeżdżał i za koniami za dupą jechał i, i wszystkie plotki z wioski opowiadał.
Mhm.
Ja mówię, ty, ale mnie to nie interesuje, nie interesuje, nie interesuje. No go, jak go się pozbyłem, no to on teraz świadczy przeciwko mnie. Za to, że zrobić powiedziałem, że nie chodź, bo, co, bo będziesz na mnie konie jeszcze tylko płoszył.
A no tak. Bo nie chcesz tutaj tak. Mhm.
No bo z tyłu chodzisz i gadasz, a koni, no jak koni.
No to wielce obrażony nagle, jasne.
Tak.